Witajcie kochani, tu Daalia i zapraszam na kolejny film na moim kanale i tym razem będzie to kolejny vlog. Wiem, że już od dłuższego czasu nie było na moim kanale vlogów dotyczących życia w Finlandii, dotyczących fińskich tradycji, które tak bardzo lubiłam wstawiać na swoim kanale i postanowiłam do tego wrócić. Oczywiście nie martwcie się, filmy z simami i innymi grami będą nadal pojawiać się na moim kanale, ale jako że dzisiaj jest specjalne święto w Finlandii, postanowiłam, że dzisiaj jest bardzo dobra okazja, żeby nagrać kolejny vlog i opowiedzieć Wam o tym święcie. Dzisiaj jest 5 lutego i 5 lutego przypada w Finlandii święto Johanna Ludwika Runeberga. Urodził się on w 1804 roku, zmarł w 1877. Był on fińskim księdzem oraz właściwie pastorem oraz poetą. Pisał głównie po szwedzku, ale jego najważniejszym utworem są słowa do fińskiego Maamme, czyli żeby jakby przetłumaczyć to na polski, to będzie nasz kraj, nasza ziemia. I właśnie słowa te są słowami fińskiego hymnu narodowego, także Johann Ludwig Runeberg zasłynął z tego, że napisał właśnie słowa do fińskiego hymnu. Również napisał albo przepisał i pozmieniał wiele utworów luterańskich w kościele luterańskim, jako że był luterańskim pastorem. Także z tego zasłynął i jest on obwołany najważniejszym fińskim poetą i dzisiaj właśnie przypada jego święto w Finlandii. I z tej okazji Finowie świętują, jedząc specjalny deser. Deser nazywa się Runebergintorttu. To są takie babeczki z właśnie dżemem. Są różnego rodzaju dżemy tam dodane, truskawkowe, waniliowe, z lukrem naokoło i w środku, to znaczy te babeczki są właśnie również z migdałami. To jest taka właśnie wersja tradycyjna i dzisiaj będę miała okazję spróbować ich po raz pierwszy. Ja wiem, mieszkam w Finlandii już od tak wielu lat, ale jakoś nie miałam jeszcze okazji, żeby spróbować i jestem bardzo podekscytowana, jak właściwie te babeczki smakują. Zaraz je będziemy wyjmować i po raz pierwszy będę ich próbować, także zaraz Wam pokażę, jak wyglądają. Także tak wygląda ta babeczka z bliska. Wygląda naprawdę, naprawdę bardzo apetycznie. Mamy tutaj podstawę właśnie która pachnie bardzo migdałami. Jest to zdecydowanie ciasto migdałowe w podstawie. Naprawdę, naprawdę prześlicznie i bardzo apetycznie pachnie ta babeczka. Tutaj mamy lukier i u góry mamy dżem truskawkowy, także to jest wersja, którą ja zakupiłam. W przyszłym roku postaram się może upiec sama. Jak mówię, to jest pierwszy raz, kiedy będę ich próbować, ale bardzo jestem ciekawa, to znaczy bardzo chciałabym spróbować upiec je sama, także myślę, że to będzie moje zadanie na przyszły rok. Także zaraz będziemy próbować, jak to wygląda. Wiem, że niektóre wersje mają dżem właśnie od góry do podstawy całej, czyli są całe wypełnione dżemem, niektóre wersje nie. Także jestem ciekawa, bo nie wiem, jaką wersję <laughs> mam, także zaraz będziemy próbować. W środku zobaczmy, jak wygląda. Także ja mam wersję, gdzie w środku nie ma dżemu, ale teraz po rozkrojeniu to naprawdę zapach jest super, super apetyczny. Bardzo, bardzo apetycznie pachnie ta babeczka właśnie. Także zdecydowanie tutaj część ciasta, podstawa jest to ciasto migdałowe. Pachnie naprawdę cudownie samymi migdałami, a ja jestem ogromną fanką migdałów, <laughs> także jest to coś, co kocham, migdały. I myślę, że chociażby tym już czuję, że będzie mi smakować. Tutaj jest później, jak mówię, część lukrowa i na niej jest dżem truskawkowy. Zaraz będę próbować. Jak mówię, jest to pierwszy raz, kiedy próbuję tego deseru, bo jakoś nigdy wcześniej nie miałam okazji, ale jestem bardzo, bardzo ciekawa smaku. Jest naprawdę przepyszny. Przepyszna jest ta babeczka. To połączenie smaków właśnie takich migdałów ze słodkim lukrem i do tego słodkim dżemem truskawkowym, ale połączenie tych wszystkich smaków daje taki niesamowity, niesamowity efekt. I smakuje to naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Jestem bardzo zadowolona, że mogłam pierwszy raz spróbować i na pewno w przyszłym roku także spróbuję. Jak mówię, myślę, że spróbuję upiec sama w przyszłym roku. Zobaczę, co mi z tego <laughs> wyjdzie.
Ale jak mówiłam, to jest taki dzisiaj krótki vlog. Mam nadzieję, że się Wam spodobał. Filmy powrócą z grami i z simami na mój kanał już bardzo niedługo. Miałam kilka problemów, jeśli chodzi o mój komputer, które też musiałam poprawić. Teraz już wszystko powinno niedługo działać doskonale, ale ja mam nadzieję właśnie, że ten vlog się Wam teraz spodobał, że cieszycie się, że mogliście usłyszeć jakiś nowy fakt o Finlandii. A ja bardzo dziękuję Wam za Wasze wsparcie, za to, że jesteście, za to, że oglądacie moje vlogi. Życzę Wam bardzo, bardzo dobrego dnia i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!